Cześć, witajcie w kolejnych Daily Newsach, tym razem przygotowanych na 31 października 2019 roku. Zapraszam do oglądania. Jedno zdjęcie, a tyle radości. Jest to oferta pracy w zespole Lost Ark Online, gdzie Smilegate Studios szuka tłumacza do oddziału L10N, który doskonale zna język angielski i który pracował minimum 3 lata na podobnym stanowisku. Wiecie, co to oznacza? Że Smilegate Studios zabiera się albo jest w trakcie tłumaczenia Lost Ark Online na język angielski. Wreszcie jakiś namacalny dowód na to, że anglojęzyczna wersja gry, na którą czekamy od wielu lat, rzeczywiście powstaje. Pytanie tylko, ile zajmie ten proces. Rosjanie uwinęli się w jakieś 8 miesięcy. Przy okazji Smilegate własnoręcznie zajmuje się tłumaczeniem, co oznaczałoby, że to oni będą producentami i równocześnie wydawcami Lost Ark Online na zachodnim rynku. To by się zgadzało ze wcześniejszymi przeciekami. Lubicie niespodzianki? W takim razie posłuchajcie tego. Dosłownie przed kilkunastoma godzinami ni z gruchy, ni z pietruchy wystartował spiritwish Online, globalnie oczywiście. Widocznie Nexon nie chciał dłużej czekać i udostępnił swojego nowego MMORPGa wszystkim chętnym. Całość jest oczywiście mobilnym tytułem, ale stojącym podobno jakieś 2-3 półki wyżej, aniżeli niejedna papka, którą jesteśmy karmieni od wielu lat właśnie w sferze mobilnej. Rozgrywka jest złożona, kierujemy trzyosobową drużyną, świat gry klimatyczna, grafika bardzo ładna i przypomina stylistyką Tree of Savior. Duże wrażenie robi także ilość klas. Zwyczajnie dostajemy od 3 do 6 grywalnych postaci, a tutaj jest ich 16, podzielonych na DPS-ów krótkodystansowych, długodystansowych, tankerów i supportów. Każdy z nas zdecydowanie powinien odnaleźć swoją ulubioną kombinację. Spiritwish Online jest dostępny na Androidzie oraz iOSie. Jeżeli uważnie śledzicie internet, to pewnie zauważyliście, że przecieki o Harry Potter Magic Awakened pojawiły się kilka miesięcy temu. Ludzie obstawiali, że będzie to gra single player, action RPG, a nawet MMO. Nikt jednak nie miał racji. Czary mary, hokus pokus, Harry Potter Magic Awakened to mobilna sieciowa karcianka z elementami RPG. Wspólne dziecko Warner Bros. Games oraz Chińczyków z NetEase, którzy są przy okazji twórcami np. Revelation Online, no i współtwórcami Diablo Immortal. Rozgrywka ma być skupiona wokół PvP, czyli rywalizacja pomiędzy domami, choć nie powinno zabraknąć również trybu fabularnego, no i elementów PvE. W Chinach rozpoczęła się aktualnie wstępna rejestracja do gry, nic nie wiadomo jeszcze o globalnej wersji, choć to pewnie kwestia czasu, kiedy pojawi się oficjalna strona oraz zapowiedź. To co, zaskoczeni? A przy okazji dajcie znać, jak podoba wam się ten koncept, który widzieliście właśnie na różnego rodzaju screenach. Sandboxowa i bezklasowa Legends of Aria, nazywana też duchowym spadkobiercą Ultima Online, dostanie w listopadzie wersję free to play. Ale hola hola, nie cieszcie się tak, bo nie będzie to pełnoprawne, a tym bardziej uczciwe free to play. Co prawda główny content będzie dostępny bezpłatnie, ale i tak czekają nas spore ograniczenia. Użytkownicy z darmowym kontem nie będą mogli dodawać przyjaciół, formować gildii, posiadać domków, zarabiać punktów lojalnościowych, licytować się na aukcjach, Nie mówiąc już o innych ekonomicznych utrudnieniach. Dopiero po zakupie pełnego egzemplarza gry za około 20 dolców lub opłaceniu miesięcznego abonamentu Legends of Aria ukaże Wam się w pełnej krasie. Wersja free to play prawdopodobnie zadebiutuje 8 listopada i ograniczy się tylko do Steama. Można ją więc traktować w tym momencie, patrząc na wszelakie przecieki i informacje, jako takiego triala, który pozwoli Wam wypróbować rozgrywkę i zdecydować, czy warto brać w niej udział dalej i zapłacić pieniądze, czy też niekoniecznie. Oldschoolowy RuneScape jest dostępny na smartfonach od ubiegłego roku, jednak normalna wersja gry, czyli RS3, zadebiutowała dopiero teraz. Od wczoraj wszyscy membersi, czyli posiadacze konta premium, mogą pobrać i grać właśnie w tego RuneScape'a. Na razie tylko na Androidzie, w ramach Early Accessu, ale wersja iOS podobno zadebiutuje w bardzo niedługim czasie. Runescape Mobile to cross-platformowy tytuł. Mobilniacy grają z pecetowcami, a pecetowcy z mobilniakami. Nie ma problemu, żeby twój kolega bawił się na PC, a ty na komórce i możecie wspólnie się wspierać. Zabawa jest identyczna. RuneScape, co też należy podkreślić, to jeden z najpopularniejszych MMORPGów w historii. Łączna liczba zarejestrowanych użytkowników to ponad 260 milionów. Codziennie w godzinach szczytu mamy po 100 tysięcy zalogowanych osób. Mało która gra MMO może pochwalić się właśnie takimi wynikami. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Nie zapomnijcie polubić filmu, przy okazji również subskrybować naszego kanału. No i do usłyszenia już jutro. Cześć!